Z toru Silverstone wita Was Witek. Już w najbliższy weekend rozpocznie się drugi sezon GP2 w lidze Pitlane i zarazem pierwszy wyścig tego sezonu na wspomnianym już torze. Cóż, jest to seria dla tak zwanego fanu, ale tylko z pozoru, ponieważ kierowcy pieczołowicie przygotowują się do zbliżającego się weekendu, aby dobrze rozpocząć zmagania. Cel jest prosty: dowieźć do mety jak najwięcej punktów, a przy tym dobrze się bawić. Ten tor sprawi też na pewno, że będziemy świadkami wspaniałych wyprzedzeń i walki na torze. Zainteresowanie tą serią jest bardzo duże, ponieważ mod jest jak najwyższej półki, a fizyka jazdy sprawia, że każde następne okrążenie jest przyrównywane do czegoś z innego świata. Zaproszę Was teraz na onboard. Za sterami oczywiście ja, więc będzie na co popatrzeć, więc do dzieła. Jesteśmy w sektorze pierwszym. Sektor ten rozpoczynamy zaraz po przejechaniu linii start-meta. Jest to sektor złożony z 6 zakrętów. Jest to bardzo techniczny odcinek toru, a jeden minimalny błąd sprawia, że okrążenie jest popsute. Sektor ten kończy się na końcu długiej prostej pomiędzy zakrętami 6 i 7. Sektor drugi rozpoczyna się praktycznie od szybkiego prawego zakrętu, z którego łatwo wypaść. Sektor ten charakteryzuje się mocnymi dohamowaniami do zakrętów, jak i zakrętami pokonywanymi na pełnym gazie. W tym sektorze znajduje się 5 zakrętów. Teraz jesteśmy w sektorze trzecim. Sektor trzeci, ostatni, to sekcja wolnych i ciasnych zakrętów. Również błąd w tym sektorze pozbawia nas dobrego czasu. Sektor kończy się po wyjściu z bardzo zdradliwego zakrętu numer 16 na linii start-meta. Tor niby bardzo prosty, ale trzeba dużo spędzić na nim czasu, aby dojść do perfekcji w pokonywaniu zakrętów. To tyle na dziś, widzimy się na torze, siemka.